Witam wszystkich, z tej strony Szaman Survivor Group. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się tematyką znajdywania i określania kierunków świata w terenie, kiedy nie mamy przedmiotów do tego przeznaczonych, czyli na przykład nie mamy kompasu, nie mamy GPS-a ani mapy i trzeba się jakoś zorientować, gdzie jest północ, południe, wschód, zachód. To właśnie dzisiaj kilka technik Wam przedstawię z tego zakresu. Tak więc pierwszą techniką, jaką sobie dzisiaj omówimy, to będzie chyba najbardziej podstawowa, czyli mech na drzewie. Sobie <clears throat> omówimy, jak to działa. Działa to dość prosto, ponieważ jak mamy tutaj, nawet za mną stoi drzewo, specjalnie tak się ustawiłem i na nim rośnie mech. I mech jest cieniolubny. Tak więc będzie rósł tam, gdzie jest światła mniej, a zawsze światło mniej jest po stronie północnej, ponieważ słońce krąży po stronie południowej, w tym przypadku tam. I kiedy słońce nam oświetla południową część drzewa, to mchu albo tam w ogóle nie ma, albo jest, ale w dużo mniejszych ilościach niż po stronie północnej. Teraz Wam tutaj to pokażę. O, tu jest strona północna, gdzie ja teraz stoję. Ilość mchu, jak widzicie, jest taka. Teraz sobie przejdziemy od drugiej strony i widać, że mchu jest ewidentnie mniej, tak? Tutaj nawet widać takie wcięcie, co może nam sugerować, że najwięcej słońca jest właśnie w tamtej okolicy. Jednakże jest pewien mankament co do tej techniki. Nie można nigdy sugerować się jednym drzewem, że kiedy tutaj jest więcej mchu po naszej stronie niż po tamtej, to tam jest na pewno północ, więc tam już się orientujemy ze wszystkim. Nie, tak nie można robić, ponieważ trzeba dokładnie obejrzeć, co jest w okolicy, jakie są inne drzewa, które mogłyby zasłonić światło i ewentualnie sprawić, że będzie go więcej w pewnym miejscu, a w pewnym będzie go mniej. Tak samo znaki terenowe, takie na przykład wzgórza, to jest bardzo ważne, drzewa przy wzgórzach, ponieważ wzgórze może nam całkowicie od południa zablokować światło, natomiast od północy jest w miarę otwarta przestrzeń i to światło dociera. Tak więc w tym wypadku mchu będzie więcej od strony południowej niż od północnej. Trzeba to mieć na względzie, dlatego zawsze to, co trzeba zrobić, to przy metodzie mchu ocenić kilka, albo nawet i kilkanaście, no może nie kilkanaście, tylko kilka drzew w określonej okolicy. Każde oddalone od siebie o odpowiednią ilość, najlepiej każde, żeby było w innym mniej więcej otoczeniu terenowym, czyli inne drzewa dookoła niego, może inne wzniesienia, zagłębienia terenu i w ten sposób możemy się zorientować, gdzie orientacyjnie jest kierunek północny. <clears throat> Dobra, jeżeli chodzi o ten mankament właśnie, to pamiętajcie o tym, że nigdy nie sugerujcie się jednym drzewem i myślę, że już właśnie to, co powiedziałem, to jest wszystko na temat tej techniki, ponieważ ona jest tak naprawdę najprostsza.
Tak więc pokażę Wam teraz może jeszcze kilka drzew z wykorzystaniem tej techniki. Może Wam pokażę w porównaniu z kompasem i potem przejdziemy do techniki numer 2. Zapraszam. Tutaj mamy drzewko numer 2. Znowu od strony północnej jest sporo mchu. Teraz przejdziemy sobie od strony południowej. Zobaczcie sobie, gdzie jest słońce. O tam. Dlatego, żebyście mogli ocenić, gdzie jest południe mniej więcej, a gdzie jest północ. Jest godzina 13:30 bodajże, więc w czasie letnim o 13:26 słońce jest dokładnie, przynajmniej u mnie pod Warszawą, dokładnie na południe, więc teraz nawet mamy tą wygodę, że cienie pokazują nam północ, prawie że. O, jak widać. Tak więc w tym momencie mamy tutaj na północy mech, a teraz zobaczmy z drugiej strony. Tak, tego mchu jest znacznie mniej po tej stronie, gdzie jest domniemane południe. Dobra, jeszcze tak dla uświadomienia. Położyłem sobie kompas dookoła drzewa. O, sobie go wam tutaj zbliżę, gdzie wskazówki pokazują. Czerwona to wskazuje na północ, biała na południe. Tak więc może nie jest on idealnie wypoziomowany, ale widać zarys, tak? Jest czerwona skierowana w tamtą stronę, czyli powinniśmy teraz być po stronie południowej drzewa i wszystko by się zgadzało. Cienie się zgadzają, kierunek na kompasie się zgadza i jeszcze raz może obejdę to drzewo. Ilość mchu na drzewie też się zgadza. Dobra, przechodzimy do kolejnej techniki, jak ocenić, gdzie prawdopodobnie jest północ, a gdzie po tym, jak znajdziemy w lesie ścięty pień. Słoje w drzewie od centrum rozrastają się na boki, tylko że nierównomiernie. Większe przerwy między słojami są w kierunku południowym, mniejsze przerwy w kierunku północnym. Drzewo zawsze rozrasta się szybciej tam, gdzie jest więcej światła, a więcej światła jest na południu. Tak więc teraz jasno widzimy, że jak mamy słoje, które rozchodzą się w ten sposób, są od siebie bardziej oddalone niż słoje, które odchodzą w drugą stronę. Tak więc gdybyśmy mieli namalować tutaj kierunki świata, to tutaj bym namalował południe, tu bym namalował północ, no i wtedy odpowiednio już tutaj wschód, zachód. Dobra, kolejną techniką, jaką chciałbym Wam dzisiaj pokazać, <clears throat> jest technika wyznaczania osi północ-południe za pomocą zegarka i słońca. Kiedy przeważnie mamy zegarek, jeśli nie mamy, no to wtedy tej techniki oczywiście nie zastosujemy, ale przeważnie go mamy, jakikolwiek. Jeśli nie mamy zegarka ze wskazówkami, po prostu wskazówki sobie wyobrażamy albo nawet rysujemy na ziemi. W każdym razie, jak tą technikę wykonać? Jest dość prosta. <clears throat> Godzinową wskazówkę Kierujemy w kierunku słońca. Tutaj Wam wbiję kijek, żebyście widzieli, skąd słońce pada. Więc godzinową wskazówkę wskazałem o teraz na słońce. I teraz co się dzieje? Między wskazówką godzinową, która kieruje tam, a 12, która kieruje tam, wyznaczam dwusieczną kąta. Czyli w tym wypadku byłoby to to. Teraz jak już mamy wyznaczoną dwusieczną kąta, czyli oś północ-południe, to już ocenić, gdzie jest północ, a gdzie jest południe, nie jest tak trudno. Na naszej półkuli południe jest tam, gdzie jest słońce. No, na półkuli południowej analogicznie północ. Dla porównania, jak tutaj nam wyszła taka właśnie oś północ-południe, spójrzcie sobie na kompas. Czerwona wskazuje północ, biała południe, by się zgadzało. Kompas też nie jest najwyższych lotów, może też nie do końca dokładnie, może teraz, żeby idealnie wskazywała wskazówka słońce. Dwusieczną kąta wyznaczam. No i widzicie oś noża i oś wskazówek na kompasie, która jest praktycznie identyczna. Jeszcze Wam to od góry pokażę. Mam nadzieję, że widać w ten sposób. Może bez noża, razem z cieniem, który patyk daje, który patyk kładzie. I w ten właśnie sposób wyznaczamy kierunki świata za pomocą zegarka. I jest to dość dokładna metoda. Cóż, wydaje mi się, że omówiłem tą technikę. Jeśli oczywiście mamy zegarek, po prostu niewskazówkowy, albo może nawet w komórce wiemy, która jest godzina, no to po prostu na ziemi możemy sobie albo do gołej ziemi go narysować, albo sobie wyobrazić na początku wskazówkę godzinową. Załóżmy, to by był na przykład ten patyk będzie wskazówką godzinową, ustawiamy go w stronę słońca. Wtedy sobie wyobrażamy, gdzie byłaby 12 względem tej wskazówki godzinowej o danej godzinie. I wtedy po prostu mielibyśmy w tym przypadku, to teraz jest, byśmy mieli w tym przypadku 12 tam, gdzie jest nóż, no i dwusieczną kąta o w ten sposób i też pokrywa nam się z naszą osią, którą wskazuje nam kompas, tak? Dlatego jeśli nie mamy zegarka wskazówkowego, to też nie ma tragedii, możemy sobie poradzić. Dobrze, tą technikę pokazałem, tak więc przechodzimy do kolejnej. Zapraszam. Dobra, kolejna technika, jaką chcę Wam pokazać, to jest dość też znana technika igły, liścia i wody. Ogólnie ta technika polega na tym, żeby w naczyniu, mniej więcej takim jak to, niemetalowym, napełnionym wodą, tak jak w tym wypadku, to akurat nie musimy się martwić o pion, tak jak w przypadku kompasu, ponieważ woda zawsze znajdzie swój, o poziom, tak jak w przypadku kompasu, bo woda zawsze znajdzie swój poziom. Będziemy potrzebowali listka, który będzie w stanie Wyprzeć nam na wodzie igłę. No i igły, jeśli mamy właśnie igłę albo jakiś inny element metalowy o podobnym kształcie, który jest wykonany z metalu magnetycznego, trzeba ją namagnesować, pocierając o włosy albo o inny materiał, który jest w stanie to zrobić. Namagnesuję, przynajmniej postaram się namagnesować igłę i to, co trzeba zrobić, to ją na środku tego tutaj naczynia położyć i poczekać. Powinna wtedy przybrać oś północ-południe. Tak więc zobaczmy. O, położyłem igłę na środek. Zobaczmy, co się będzie z nią działo. O, widzicie? Powoli, powoli zaczyna się zgrywać z kompasem. I problem jest taki, akurat tutaj tego nie widać, problem jest taki, że ona zaraz zacznie ściągać ten cały liść w kierunku brzegu, o tak jak teraz właśnie. I jak zrobi to za szybko, to wtedy już więcej nam się nie będzie obracała nasza cała konstrukcja, a wręcz przeciwnie, jeszcze jak wiatr nam zawieje, to mamy punkt oparcia, to wtedy cała nasza igła będzie się lekko przekrzywiała. W tym wypadku wyszło bardzo dobrze. Wyszło bardzo dobrze. Teraz się rozmagnesowuje. Zaraz pewnie się będzie z powrotem obracała tak jak chce, zgodnie z wiatrem. Oczywiście w wietrze tego nie zrobimy, ponieważ wiatr będzie zahaczał o te wypustki w liściu i będzie sterował tą igłą jak chce. Siła wiatru będzie dużo silniejsza od siły magnetyzmu igły, dlatego trzeba ewentualnie będzie od wiatru to osłonić. Aczkolwiek ta technika jest po prostu problematyczna, ponieważ spróbujemy sobie zrobić to jeszcze raz. Jak widać, jak na razie się ustabilizowała dość zgodnie z osią północ-południe naszego kompasu. Ponownie trzeba będzie, gdzie jest północ, gdzie jest południe, określić za pomocą słońca. Jeśli nie ma słońca, to za pomocą, wiadomo, gwiazd albo księżyca. Księżyc działa mniej więcej tak samo jak słońce, on jest cały czas po południowej stronie na półkuli północnej, na północnej stronie na półkuli południowej. Oczywiście tą technikę też wypadałoby sprawdzić za pomocą innych metod. A dobra, spróbujmy po raz drugi. Zobaczymy. Umieszczę igłę w poprzek osi północ-południe i zobaczymy tendencję tej igły do wskazywania od odpowiedniej osi. Myślę, że można spróbować. Liść na środek, igła na liścia i zobaczmy, co się będzie działo. O, widzimy? Powoli, powoli, powoli igła się przemieszcza do osi północ-południe.
Coraz wolniej, coraz wolniej. O! I się ustabilizowała na osi północ-południe. Dobra, to przemieszczamy się w takim razie do kolejnej techniki z wyznaczania kierunków świata w terenie w sposób, że tak powiem, improwizowany. Zapraszam.
Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, to jest struktura drzewa. Albo przy samotnym drzewie, albo przy drzewie, które jest rzeczywiście bardzo odsłonięte, tak jak to przed nami ta wierzba. Jak widzimy <clears throat> tutaj, rozłożystość tego drzewa jest ukierunkowana tam, gdzie jest więcej słońca. Tak samo tutaj możemy to zaobserwować. Po lewej stronie, jak widzicie, tych gałęzi jest raz, że więcej, a dwa, że są one trochę gęściej rozłożone. Dla jasności, w tamtą stronę mamy południe. Już Wam pokazuję słońce. Jest teraz godzina trochę późniejsza, więc południe będzie mniej więcej w tamtym kierunku i północ analogicznie w tamtym. Tak więc, kiedy mamy to drzewo, to z prawej strony od północy jest ono troszkę mniej bogate, natomiast z lewej strony, tam gdzie ma więcej światła, rozwija się bardziej intensywnie. Jak widzicie, korona całego drzewa jest przechylona pod względem gęstości na lewo i to nam świadczy o tym, że więcej światła ma z lewej strony, więc tutaj prosta dedukcja, tam jest więcej słońca, czyli tam jest kierunek południowy. Oczywiście to nie wskazuje nam dokładnie osi północ-południe, ale <clears throat> możemy sobie za pomocą tej charakterystyki możemy sobie potwierdzać inne techniki, które już wykonaliśmy wcześniej. Ok, ta technika nie jest może aż taka super przydatna w terenie, przy rzeczywistej sytuacji survivalowej, jednak jest dość taka poręczna, jeśli mamy do czynienia z otwartym polem, tak jak tutaj, i możemy sobie wstępnie już obrać domniemany kierunek, w którym może być południe. Jeśli mamy zachmurzone niebo, słońca nie widać, w ten sposób możemy wtedy się jakby wspomagać.
Dobra, podsumowując nasz filmik, pokazałem Wam dzisiaj kilka technik i sposobów wyznaczania północy w terenie bez użycia kompasu i innych zaawansowanych narzędzi. Kilka takich sposobów orientacyjnych, kilka dokładnych, tak? Co do każdego z nich tam wcześniej omówiłem, jakie są jego mankamenty i proszę na nie zwracać uwagę, ponieważ to jest bardzo niebezpieczne zbyt łatwo zaufać znakom terenowym i pójść źle, ponieważ w sytuacji survivalowej to się może skończyć tragicznie. Co ja zalecam? Przeplatanie sposobów, jeśli mamy taką możliwość. Dobra, na tym kończymy. Jeśli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów na naszym kanale, do odwiedzenia naszego fanpage'u na Facebooku, do odwiedzenia naszej strony, gdzie znajdziecie zapis na szkolenia. No i oczywiście zapraszam do lasu na nasze szkolenia, ponieważ pod okiem instruktora te wszystkie techniki na filmikach i wiele innych poznacie i sami je zrobicie. Tak więc Z gwarancją, że zrobicie je dobrze. Więc z mojej strony to wszystko. Z wami się żegnam. Widzimy się przy okazji kolejnego filmiku z kolejną techniką lub, tak jak w tym przypadku, technikami survivalowymi. Trzymajcie się, cześć!